Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj poznacie przepis na przepyszną, wspaniałą sałatkę z przepisu oczywiście mojej cioci. Ciocia Zosia wymyśliła tą sałatkę i robi ją co roku. Nazywa się Wspaniała i jest naprawdę rewelacyjna, dlatego dzisiaj podzielę się z wami tym przepisem. Ja już wam pokazuję, co tutaj mam. Tutaj mi się gotuje woda do parzenia słoików. Słoiki są umyte, tylko muszę je wyparzyć. Warzywa sobie już niektóre obrałem i mamy tutaj marchewkę. I moi drodzy, marchewkę ścieramy na grubych oczkach do tej sałatki. Tak, ja sobie to dokończę za chwilę, ale chcę wam pokazać, co muszę zrobić. Ponadto mamy tutaj rzodkiewkę. Kupiłem dwa fajne pęczki chrupiącej, świeżej rzodkiewki i tą rzodkiewkę teraz obieram, myję i też będę ścierał, ale tym razem na mandolinie. Najlepiej to zrobić jest na mandolinie, tylko uważajcie na palce, bo to jest naprawdę niebezpieczna rzecz. Dzięki temu dostaniecie takie piękne plasterki waszej rzodkiewki. Jeszcze jedna ważna uwaga. Nigdy, przenigdy nie wyrzucajcie liści z rzodkiewki. Możecie z nich przygotować przepyszne pesto. Co jeszcze będzie potrzebne? Mamy tutaj paprykę i tą paprykę też ścieram sobie na mandolinie. Hop. Tak, w takie oto paseczki. Mam jeszcze pomidory. Pomidory zielone. To jest podstawa tej sałatki. Możecie zrobić taką sałatkę bez użycia zielonych pomidorów, ale wtedy ona się nie będzie nazywać wspaniała. To będzie dobra sałatka. Te zielone pomidory nadają takiej charakterystycznej kwasowości do tej sałatki, podkręcają smak i idealnie komponują się z tymi wszystkimi warzywami. Moi drodzy, co robimy z tymi pomidorami? A dla koloru dodaję też żółte pomidory. Spójrzcie, one są twarde, nie zrobi nam się ciapa z tych pomidorów zielonych, więc kroję je w taki oto właśnie sposób. To samo robię z żółtymi pomidorami. Hop. Gdyby to były pomidory malinowe, one podczas gotowania by się nam rozpadły. Teraz zabieram się za te wszystkie warzywa i jak je przygotuję, jak je pokroję, to wracam do Was i pokażę Wam, jak połączyć to wszystko razem, żeby sałatka naprawdę była wspaniała. I jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć, że musicie sobie pokroić kapustę włoską. Ja ją jeszcze oczywiście dokładnie myję. Ile tej kapusty? Oczywiście wszystkie składniki znajdziecie albo na końcu filmu, albo w opisie, więc możecie się tego trzymać. Najlepiej będzie, jeżeli tak, bo wtedy macie pewność, że sałatka będzie wspaniała. Moi drodzy, przechodzimy teraz do gotowania tej sałatki. Jest to fajny przepis, bo tylko wrzucamy wszystko do jednego gara.
Mieszamy, czekamy 20 minut i potem napełniamy słoiki. A co do tego gara musimy wlać? Moi drodzy, ocet jabłkowy. Wlewamy. Nie jest on drogi. On jakoś się nie wyróżnia na tle cenowo. Do tego dodaję cukier, do tego dodaję sól, do tego dodaję czosnek, ziele angielskie, liście laurowe i tutaj powstaje nam ta marynata. To wszystko, jak połączy się z tymi składnikami, to macie pewność, że sałatka będzie rewelacyjna, wspaniała. Na rewelacyjną jeszcze przyjdzie czas. Do tego wlewam olej i dodaję moje składniki, które sobie wcześniej zrobiłem, czyli paprykę. Pamiętajcie, żeby wziąć dość duży gar, który pomieści Wam wszystkie składniki. Mamy tutaj pomidory piękne, te zielone i żółte. Ponadto dodaję rzodkiewkę, marchewkę, moją kapustę. Rzodkiewkę już dodawałem, jeszcze muszę tylko włożyć na koniec to, co mam tutaj. I moi drodzy, nie musimy tego przykrywać. Ta sałatka za chwilę nam się tutaj skurczy. I czekamy teraz, moi drodzy, 20 minut. Gotujemy to na małym ogniu, te wszystkie składniki muszą się ze sobą zaprzyjaźnić. I w tym momencie, uwaga, my już musimy czekać ze słoikami, bo nie będziemy tego pasteryzować, tylko wkładamy do słoików, zamykamy, zakręcamy i gotowe. Więc ja teraz czekam, aż nam się to zrobi i czekam tutaj z moimi słoikami. To jest przepis na moją wspaniałą sałatkę, a w tym momencie pokażę Wam kilka rzeczy, które możecie dodać opcjonalnie. Ja tutaj mam 3 goździki, one nadadzą fajnego aromatu, więc wrzucam je tutaj. Ponadto dodaję słodką, wędzoną paprykę. Tak? No tak z jedną, no może półtorej łyżeczki. I moi drodzy, jeszcze moja ciocia nie dodaje, ale ja dodam pieprz. Za chwilę dodam sobie jeszcze więcej tego pieprzu. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Tutaj mam chili pikantne. Jeżeli lubicie pikantne jedzenie, jeżeli lubicie pikantną sałatkę, jeżeli chcecie podostrzyć troszeczkę taką właśnie sałatkę, to dodajcie chili. I wtedy zrobicie tak, że sałatka będzie naprawdę nie tylko wspaniała, ale też pikantna, wspaniała. Teraz to gotujemy. Gotujemy jak długo? 20 minut od zagotowania. Mój timer jest już włączony, więc teraz czekam na dzwonek, aż da mi znać i wtedy przekładamy wszystko do słoika. Po 20 minutach, kiedy sałatka jest już gotowa, musimy ją przełożyć, uwaga, do wyparzonych słoików. Ja sobie wyparzyłem wcześniej. Przekładamy chochlą. Tak przygotowane słoiki wystarczy tylko obrócić i poczekać do momentu, aż nam wystygną. Wtedy nasza sałatka będzie gotowa.
Moi drodzy, sałatki są już gotowe, więc przyszedł czas, żeby spróbować, jak ona smakuje. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, jest to sałatka wspaniała. Zobaczcie, jak ona wygląda. Widać tutaj tą kapustę, marchewkę. Te wszystkie składniki idealnie połączyły się ze sobą. Jest i papryka, i oczywiście moja przepiękna rzodkiewka. Spójrzcie na to. Taka sałatka prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. A jak smakuje? Muszę Wam powiedzieć, że już wiem, dlaczego nazywa się wspaniała. Jest przepyszna, słodziutka, delikatna, chrupiąca, no i przede wszystkim ma bardzo dużo smaku. Dodatek wędzonej papryki to jest naprawdę coś rewelacyjnego. Zróbcie sobie taką sałatkę w domu i na pewno będziecie zachwyceni. Jeżeli Wam się spodobał mój przepis, udostępnijcie ten film swoim znajomym. Do zobaczenia.